Piękna orka nowego rzecznika rządu. Dopiero co został rzecznikiem Adam Szłapka, dopiero co odbył pierwszą konferencję prasową i już został zaorany przez Adriana Boreckiego z Republiki. No spójrzcie, no po prostu zarżnął ich własną bronią.
Rzeczniku, jeżeli chodzi o właśnie Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, czy rząd uznaje tę izbę?
No, wobec tej izby są bardzo poważne zastrzeżenia i ona jest uznawana także przez Sąd Najwyższy za izbę nielegalną. Są co do niej wątpliwości, są co do niej wątpliwości wyrażane przez Trybunały Europejskie, więc no, są bardzo poważne wątpliwości, tak.
A czy rząd nie ma wątpliwości co do ważności wyborów w październiku 2023 roku? Bo to ta izba orzekała przecież ważność tych wyborów.
Jak pan doskonale wie, w 2024 roku, w 2023 roku po decyzji i po zaświadczeniach PKW Sejm już bezpośrednio zaczyna działać.
Teraz też mamy decyzję, zaświadczenie PKW.
No, tak jest.